Jeżeli oglądaliście kiedyś Toy Story, to na pewno pamiętacie chłopca o imieniu Sid. A jeżeli nie oglądaliście, to już wam mówię, kto to jest. Sid to dziecko, które znęcało się nad swoimi zabawkami, czyli wysadzało je petardami albo na przykład je po prostu niszczyło. No i właśnie, czy to wam przypadkiem czegoś nie przypomina? W dzisiejszym odcinku zajmiemy się teorią, czy Sid i BrickFun to ta sama osoba. Więc weźcie jakiś popcorn i zapraszam was do oglądania. BrickFun jest legotuberem, który na swoich filmikach pokazuje, jak zniszczyć klocki Lego. A jego jedną z najsłynniejszych tortur dla klocków jest ich wysadzanie w powietrze. A taką samą rzecz właśnie robił Sid. Jedyna różnica, która po nimi jest, to otóż wiek, ponieważ BrickFun jest już dorosły, a Sid nadal jest jedynie dzieckiem. No chyba że spojrzymy na to z innej strony, ponieważ otóż akcja z Toy Story działa się już lata temu. Przez ten czas Sid mógł już dorosnąć i stać się takim Brickfunem. Ale tutaj nadchodzi kolejne pytanie, ponieważ w pierwszej części Toy Story Sid w końcu dostaje nauczkę od swoich zabawek, po czym otóż Sid panicznie się ich boi. Z Brickfunem tak jednak nie jest, ponieważ BrickFun nie dostał nigdy nauczki od swoich klocków. No chyba że jego klocki dopiero to planują zrobić. Pamiętajmy jednak o tym, że tak naprawdę po prostu BrickFun może być starszą wersją naszego Sida, czyli Sid po prostu stał się starszy, wydoroślał i znowu zaczął dręczyć zabawki, ale tym razem jednak dręczy klocki Lego. Czy to możliwe, żeby trauma małego Sida zanikła, kiedy stał się dorosły i powróciła do niego żądza niszczenia klocków? BrickFun prawdopodobnie otóż chce się zemścić na swoich zabawkach i klockach za to, co mu zrobiły, kiedy był mały. Jak już widzicie, wszystkie elementy pasują. BrickFun i Sid to może być ta sama osoba. Ale pytanie, czy to prawda, czy aż tak duże podobieństwo może wskazywać na to, że BrickFun jest jedynie starszą wersją Sida? Na świecie istnieje bardzo dużo podobnych ludzi, więc też jest możliwość, że Sid i BrickFun tak naprawdę nie są tą samą osobą. Ale czy mogą być spokrewnieni ze sobą? Otóż BrickFun może być synociocią babcią wujka Brickfana, naszego małego juniora, wujka Stefana, babcią Rysio dziadka, naszego małego Sida. A ze względu na ich bardzo podobny wygląd oraz zamiłowanie do niszczenia zabawek, Myślę, że to bardzo możliwe, żeby byli jakoś spokrewnieni. Chociaż jednak mym ogólnym zdaniem sądzę, że jednak BrickFun i Sid to ta sama osoba. Jest to bardzo możliwe, że Sid po swojej traumie, którą przeżył z zabawkami, po prostu już w ogóle ich nie lubiał, ale później, kiedy stał się dorosły, pomyślał, że może stworzy kanał na YouTubie i zmieni nazwę na BrickFun. Po czym pomyślał, że może znowu zacznie bawić się zabawkami, ale tym razem zacznie dręczyć klocki Lego. Jak dla mnie ta teoria ma dużo sensu. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy też uważacie, że oni mogą być tą samą osobą, czy może jednak Sid jest ciocią babcią, wujkiem Sida, naszego Brickfana? Bardzo dziękuję wam za obejrzenie tej teorii, mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego. No i na razie, pa! Wszystko, co zostało powiedziane w filmie, zostało zrobione dla żartu, a niektóre osoby i postacie, które zostały pokazane w filmie, prawdopodobnie nie istnieją. Przepraszamy, musimy to wam powiedzieć.